Dzień dobry, witam Was serdecznie w galerii. Dzisiejsze moje to krótkie nagranie, to tak na początku, na wstępie chciałem zaprosić Was, tych, którzy mają ochotę spotkać się ze mną w piątek. Niestety w zeszłym roku już te spotkania, które obiecałem, że będą, nie udało się tego zrealizować. Nie wyszły z powodów moich niedogodności zdrowotnych, że tak oględnie powiem. Nie byłem w stanie. Choroba, która docisnęła mnie w zeszłym roku. Choroba, wiecie, to jest ta choroba celebrycka, na którą wszyscy chorują, tylko że to był u mnie znowu inny wariant. Rok w rok, także już po raz czwarty mnie dopadła. Ale myślę, że choruję dlatego, że nie zdążyłem przyjąć tego wspaniałego preparatu. No to teraz mam za swoje, to teraz muszę chorować. Już jest dużo lepiej, już w miarę funkcjonuje. Także ten piątek jak najbardziej wchodzi w grę. Godzinę to jeszcze podam pod filmem w ostatniej chwili, albo może jutro, no jak to dokładnie będzie ustalone, żeby tak publicznie tutaj. Wszyscy, którzy co do miejsca, miejsce podam Wam przez telefon, dla tych, którzy zatelefonują i którzy będą chcieli wziąć udział w tym spotkaniu. To tak tytułem takiego ogólnego tego spotkania piątkowego. A właśnie, chciałem się Wam pochwalić nowym starym. Już nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale już skorzystałem kiedyś z takiego czegoś, z takiego dobrodziejstwa. Szczególnie jeśli o to chodzi. Bardzo lubię takie różne dziwne wynalazki. Ten wynalazek to jest bardzo stary wynalazek jeszcze firmy Lipton. Firma Lipton takie coś, słuchajcie, produkowała na swoje szklanki. No, mnie fascynują, słuchajcie, takie niektóre dziwne rzeczy. I no to się Wam tutaj chwalę. I z takich starych moich wykopalisk, starych znalezisk znalazłem, pokażę Wam, bo tu mam przygotowane ze sobą. To jest Prawda o żywieniu optymalnym, materiały szkoleniowe. Wielu z Was na pewno zna to. I tutaj w tych materiałach moich szkoleniowych, tutaj jest z życzeniami nieustającego zdrowia Teresa Szczepanek. Dziękuję Pani Teresie za ten wpis. To były lata mniej więcej chyba 2011 rok, kiedy próbowałem tak na poważnie wrócić do żywienia optymalnego. Pełen zapału pojechaliśmy z rodzicą do Ustronia.
I tam byłem szkolony, szkoliłem się na turnusie, który prowadziła pani Teresa. I wiecie co, znalazłem to, teraz tak wpadło mi to w ręce na półce. To jedno i jeszcze tu chyba mam drugą wersję, późniejszą uaktualnioną. To jest to. I wyobraźcie sobie, że pani Teresa popełniła artykuł w tym magazynie, w magazynie tym najnowszym Optymalny. On jest tutaj pod koniec. Czyli pani Teresa działa na polu żywienia optymalnego w dalszym ciągu. A ja zamiast pilnować tego żywienia przez ten cały czas, no to wydawało mi się, że to jest żywienie optymalne, czyli zalewałem sowicie wszystko tłuszczem. O węglowodany prawie nie dbałem. Wybór białek i wybór węglowodanów czy tłuszczu był całkowicie przypadkowy, co tam było w lodówce albo co było na podorędziu. Efekty były, no sami widzieliście. Zacząłem tyć, puchnąć, pojawiły się dziwne dolegliwości, niektóre do tej pory jeszcze trwają. Pojawiło się pogorszenie wzroku bardzo mocne. Ktoś ostatnio nawet wpisał, że jest na żywieniu optymalnym 1,5 roku i że pogarsza mu się wzrok. Tam we wpisach zauważyłem ostatnio. Jeśli ta osoba tak żywi się optymalnie jak ja od tego 2011 roku, no to może się pogarszać wzrok. Może się wszystko pogarszać, można się całemu rozsypać. Trzeba wziąć karteczkę, spisać każdy dzień, jeden za drugim, dzień za dniem. Nieważne, czy macie do siebie zaufanie, czy wydaje się Wam, że dobrze to wszystko bilansujecie, spisać dokładnie to, co wkładacie do ust. Jeden dzień, drugi, trzeci. A potem sumiennie wziąć i to wszystko przeliczyć. I wtedy będziecie wiedzieli, czy sami się oszukujecie, czy wszystko jest ok, a coś innego złego się dzieje. Przy żywieniu optymalnym nie ma możliwości, żeby coś się pogarszało, jeżeli będziecie realizować program pana doktora dokładnie tak, jak on podał. Przy wzroku to, co chcę Wam powiedzieć, co tej osobie chcę powiedzieć z mojego doświadczenia. Ja użyłem tylko wtedy na ten mój wzrok, wtedy gdy, bo też ktoś pisał, że na temat mojego wzroku, czy coś tam. Chcę jasno powiedzieć, jak to wyglądało. Po raz kolejny Wam powiem. Zajechałem do Grzesia i zajechałem z moją żoną, z jej problemami. Ja byłem tam przy okazji, byłem za kierowcę, więc ja jadąc tam miałem jedne okulary do jazdy samochodem, drugie okulary miałem do czytania. Te dojazdy samochodem to było jeden z haczykiem, chyba tam półtora.
Natomiast te do czytania to były 3,25 do 3,5 druki z jakimś tam cylindrem. I Grzesiu mówi tak, mam drugi aparat, twoja Beata tutaj leży, jest ten, no to może tobie na coś pomogę, może ciebie gdzieś podłączę. Ja mówię, no Grzesiu, jeżeli już, to możesz spróbować coś z moimi oczami zrobić, bo jest coraz gorzej. Grzesiu pomyślał, pomyślał, mówi, no to kładź się, spróbujemy. Zrobimy taki mały eksperyment. No i Grzesiu podłączył mi elektrody na potylicę i na oczy. To były prądy PS-y i na tym najmniejszym zakresie, czyli te najsłabsze, te, które idą na centrum. To ustawienie, które ustawiacie sobie na waszym przyrządzie na centralny układ nerwowy, na tak zwany CUN. I to jest mniejszy amperaż, czyli najmniejszy zakres amperowy. I po tym, nie wiem, czy ja tam pół godziny, jakoś tak może leżałem, może pół godziny z małym haczykiem. Ściągnął Grzesiu te elektrody z przodu, z tyłu, otwieram oczy i ja nie widzę, widzę tylko plamy. Abstrakcyjne, wspaniałe plamy. Widziałem mniej więcej tak jak na tym obrazie za mną, czyli wszystko jest rozmyte. Widziałem postacie, widziałem, gdzie jestem, ale nie potrafiłem rozpoznać nic. Mówię, no jest, mówię, masakra, nie jestem w stanie wrócić. Ubieram te okulary moje, jedne, drugie, nic nie widzę. Grzesiu ze stoickim spokojem mówi, no to musisz zaczekać, może jakąś kawę. No więc mówię, dobrze, no to zaczekamy. Mija pół godziny, jak jest? No mówię, no nie jest, jest tak samo jak było. To nic, jeszcze raz, spokojnie. Grzesiu zrobił chyba drugą kawę. Posiedzieliśmy jeszcze chwilę, no i po godzinie czasu wzrok zaczął wracać do swojej formy pierwotnej, tak mi się wydawało pierwotnej, czyli ubrałem okulary i już widziałem. Na tyle, że byłem w stanie jechać. Ale za chwilę mówię, że chyba jest lepiej, bo mogę czytać w tych słabszych okularach do jazdy samochodem. Efekt był taki, że po półtorej godzinie mniej więcej od tego zabiegu wróciłem bez okularów, wróciłem samochodem i normalnie czytałem. Ale po powrocie do domu, za jakiś tydzień, może dwa, wpadłem na pomysł, że jeszcze bym sobie spróbował jeszcze lepiej, żeby było, żeby skoro tak się udało wtedy, to jeszcze raz. Ale tym razem zrobię na odwrót. Czyli nie dam PS-ów, czyli prądów pobudzających układ parasympatyczny, tylko pobudzający układ sympatyczny. Więc dam je na S-y. To było więcej niż 2 tygodnie, to było z 3 tygodnie gdzieś po tym zabiegu, bo już wówczas zamówiliśmy sobie z żoną maszynę do prądów selektywnych. Ona już zdążyła przyjść i już być u nas, czyli tą nową maszynę chciałem, wiecie jak to jest z facetami, no, lubią takie różne gadżety, lubią takie wynalazki, no więc jak przyszła aparatura, no to trzeba się do niej podpiąć. No i podpiąłem się i efekt był taki, że przestałem widzieć. Znowu widziałem tylko tak jak to, co widzicie, tą bramę za mną. No i czekam pół godziny, czekam godzinę, a ja dalej nic nie widzę. Minęło 2 godziny, a ja dalej nie widzę.
No więc mówię do żony, mówię, słuchaj, może w takim razie nie ma sensu, trzeba wrócić z powrotem i podłączyć się, tak jak pan doktor powiedział, że jeżeli coś sobie zepsujemy nie takim prądem, który powinien być, to trzeba przyłożyć w to samo miejsce prąd przeciwny. I podłączyłem wtedy prądy pobudzające układ parasympatyczny, takie jak założył mi wtedy, gdy zakładał mi do głowy Grzesiu Łuczyński. Włączyłem to chyba na pół godziny, może troszkę więcej. No i było dalej to samo. Wzrok pogorszony, ale po godzinie, ale już dłużej było, trzeba było czekać niż u Grzesia, poprawił się ten wzrok, ale nie poprawił się na tyle, że był taki, jaki miałem już po pierwszym zabiegu u Grzesia, tylko było gorzej, ale widziałem. Więc na następny dzień znowu poszły na głowę, na potylicę i na oczy PS-y. Na trzeci dzień to samo i po kilku dniach dopiero zaczęło być tak, jak po zabiegu u Grzesia. Czyli da się to skorygować tym prądem przeciwnym, czyli to, co doktor napisał, jest prawdziwe, bo ja to na sobie po prostu przetestowałem. Natomiast ten mój wzrok nie był już, nigdy nie był taki, jaki miałem jeszcze kilka czy kilkanaście lat temu, gdzie czytałem z bliskiej odległości perfekcyjnie, gdzie to było ostre jak przysłowiowa żyletka. Co zauważyłem? Zauważyłem, że jeżeli w moim dziennym spożyciu białka są skórki wieprzowe, jest większa ilość białka kolagenowego, to na drugi, trzeci dzień widzę o wiele lepiej. Zauważam to w ten sposób, że ta prędkość akomodacji, czyli prędkość, szybkość przystosowania się ogniskowej tej mojej soczewki, czyli inaczej mówiąc, szybkość wyostrzenia wzroku jest na tyle, różnica jest na tyle dla mnie odczuwalna, że ja ją czuję, że ja ją widzę po prostu lepiej, że to moje oko szybciej się wyostrza na danym przedmiocie. Więc ta osoba, która tam napisała, że po półtorej roku jest gorzej z jej oczami, niech się zastanowi, niech sobie sprawdzi, czy ta osoba zjada kolagen. Dobry kolagen. Skórki wieprzowe, czy raciczki, czy jeszcze z innych elementów. Można to brać. Z kolagenu zbudowana jest nasza gałka oczna, nasza soczewka. Tam głównie jest kolagen, więc dlatego, tak jak doktor napisał, to co nam szwankuje, to takie białka potrzebujemy z zewnątrz spożyć, żeby te białka się wymieniły i podmieniły na nowe i uzupełniły nowym, zdrowym tym białkiem. I przechodzę do naszego czytania.
Czytam pana doktora z książki Dieta Optymalna pana doktora Jana Kwaśniewskiego i pana Marka Chylińskiego. Strona 131. Proszę sobie wyobrazić, że wysyłam na przykład książkę i dodatkowe informacje do premiera rządu w języku używanym w tym kraju. Ten odsyła przesłane materiały do ministra zdrowia. Ten z kolei przekazuje je zurzędniczałemu lekarzowi do załatwienia, a ten z kolei pisze do mnie, że owszem, wyniki są rewelacyjne, ale nie mogą być wprowadzone w życie, dopóki nie uzna ich oficjalna nauka. Uznanie mojej wiedzy przez oficjalną naukę byłoby końcem tak zwanej nauki. A gdzie znajdzie się uczciwy człowiek, przepraszam, a gdzie znajdzie się uczciwych uczonych, którzy chcieliby popełnić naukowe samobójstwo? Stracić prestiż, stanowisko, dochody. Nie ma takich uczonych ani w Polsce, ani w żadnym innym kraju. Rozumiecie, koło się zamyka. Odsyłają od jednego do drugiego, a potem dochodzi się do ściany, że dopóki oficjalna nauka tego nie uzna, to my też tego nie możemy przyjąć za wiarygodne. I jak pan doktor pisze, w żadnym kraju nie ma takich uczonych, naukowców, takich samobójców, którzy chcieliby popełnić na sobie samym seppuku. Bo to trzeba byłoby zaprzeczyć wszystkiemu, z czym mamy do czynienia, prawie wszystkiemu. Z tym, co jest stosowane w naszym życiu. Bo nauka o tym wie, tylko że nie jest to stosowane. Pan doktor pisze dalej. Moja wiedza oskarża oficjalną medycynę. Wykazuje jej nieudolność i szkodliwość, nieumiejętność przyczynowego leczenia chorób, ogromne marnotrawstwo środków, nieumiejętność zapewnienia zdrowia ludziom. Tak. Przyznanie się do tego, że wiemy, że wiedza przekazana przez pana doktora Jana Kwaśniewskiego jest skuteczna, to byłoby popełnienie na takim naukowcu, który by to zrobił, takiego naukowego samobójstwa.
Ale są tacy, którzy się przyznają, są tacy, którzy nie bacząc na konsekwencje, popełniają takie naukowe samobójstwa i wbrew temu wszystkiemu idą za ciosem, bo wiedzą, że tak trzeba, że mają w sobie ten ludzki czynnik, który mówi: jestem człowiekiem, jestem z tej społeczności, czy z tego narodu i mam swoje obowiązki względem swoich współpracowników. I nie bacząc na to, co tego człowieka spotka, ten człowiek przekazuje to, co wie, najlepiej jak potrafi. I robi to jeszcze skutecznie. Czasami muszą robić to w ukryciu, ale są tacy ludzie. I jest ich coraz więcej i będzie ich coraz więcej, bo teraz jest taki czas, gdzie przestają się ludzie bać. Przestają się ludzie bać śmieszności, przestają się ludzie bać swoich współbraci, którzy ich oczernią, którzy ich będą szykanować. Wiedzą ci ludzie, ryzykując swoim autorytetem, wiedzą, że tak trzeba. Pcha ich taki wewnętrzny imperatyw, a im lepiej się odżywiają, tym są odważniejsi. Tym mniej boją się tego wszystkiego. Potem przestają się już w ogóle z tego wszystkiego, w ogóle się przestają tego wszystkiego bać, a najmniej już przestają się, najbardziej inaczej, najmniej przestają się bać tego, co powiedzą o nich najbliżsi. A potem jest tak, że ci najbliżsi, widząc, że postępowanie takiego człowieka jest nieugięte, że nic tutaj nie wskurali, przeciwnie, ten człowiek idzie nie w zaparte, tylko wie, że jest na słusznej drodze i przestają mu przeszkadzać. Niektórzy nawet dołączają się do niego. Tak też się dzieje i nie jedna osoba mi o tym też mówiła, że jest pewna granica, którą się przejdzie i ci, którzy byli przeciw, już nie są przeciw. Tak jakby się pogodzili z losem, zaczynają nawet w pewnym momencie szanować tego drugiego człowieka, który sprzeciwstawił się temu systemowi. Systemowi, to nawet nie systemowi, tylko tej sytuacji, w której przyszło mu żyć. Chciałem Wam podziękować jeszcze za udział w moich aukcjach, w moich licytacjach. Część wylicytowanych obrazów została dzisiaj wysłana. Mam nadzieję, że w dniu jutrzejszym do Was dojdzie. Część będzie wysłana lada dzień.
Co więcej. Do niektórych jeszcze trzeba będzie dorobić ramę, bo takie było życzenie osoby zamawiającej. Bardzo się z tego cieszę i bardzo Wam, bardzo Wam za to dziękuję. Mnie to pozwala funkcjonować tak, że to, co robię, nie robię tego na strych, do pudełka czy gdzieś tam pod ścianę, żeby to sobie czekało, tylko że idzie to do Was w świat. Ja się z tego bardzo cieszę. I utwierdza mnie to, że ta droga, którą wybrałem po tej mojej 50, że jest to wybór słuszny. Że tak trzeba było zrobić, trzeba było to zrobić 30 lat temu, ale lepiej późno niż w ogóle. I tyle. Także zapraszam Was na ten piątek. Wcześniej kontakt telefoniczny, linku ani telefonu pod spodem, chociaż nie, chociaż telefon mogę chyba podać, bo linku niestety żadnego nie mogę podać ani do mojej galerii, ani do aukcji, bo dalej mam to zablokowane przez YouTube. I chyba zostanie już to zablokowane na stałe, więc będę musiał wymyślić jakieś inne rozwiązanie, żebyście mieli łatwiej ze znalezieniem mojej strony. No i tyle. Życzę Wam udanego popołudnia i do zobaczenia w piątek.